Siema widzowie, <clears throat> jak wiecie, jest nowy update w Pet Simulator X i The Hype Gifta. Wydropiłem. Sami zobaczcie. Sami zobaczcie.
Pójdziesz do mnie?
Wydropiłem tą oto pięknotkę. Ale on ładny.
Piotrek, cofniesz się do mnie w ten drugiej krainie.
A gdzie jesteś? Dół?
Tak, bo tylko do tej doszłam. To jest moja najlepsza kraina. Uuu, wiem, że jestem dziwna, bo moja druga, moja kraina w... O, Kenny mi dał trade'a.
Dobra, gdzie jest ten fajny cały?
K N N E.
To są
On ma Skelly Corgi.
Cura?
Nie.
No nie, bo ja to ciągle tego zakończę.
Jezu.
No i widzowie, robię konkurs o właśnie tego peta.
Ty masz Kenny.
Wiecie co robić? Jak widzisz...
Ale on ma super deskę.
Jaką?
On ma... Tom.
Zawita.
A jak się Tom dostaje tą deskę? Unlocking the real world. Czemu im...
Jesteśmy na hardcore mode.
No.
Hm?
To z...
Szczerze robię o tego huge'a konkurs. Znaczy nie o huge'a. Wolałbym nie o huge'a. O huge'a nie, ale robię o tego, o moje wszystkie ekskluzywy i te dominusy. Ym, napiszcie swój nick w komentarzach. Jezus Maria.
W komentarzu.
W komentarzach i ja ym, wybiorę jakiś nick i wtedy postaram się wam wysłać tego peta.
I teraz mogę sobie kupić farmę.
Jak ty tak szybko to potem? Jak ty tak szybko to robisz?
Zbieram sobie po jednym.
Ha.
Deką say smooth.
Czyli musisz na następną krainę iść, żeby to odblokować, a to jest za trzy i pół miliona. Jedę otworzyć.
Ile? Bo ja mam tyle.
Dobra. No, pamiętajcie, robię, robię konkurs o moje wszystkie ekskluzywy.
Czemu tam piszę mu?
Dobra, nie potrafię na bank ym, legendę na bank. Nie będzie legendy. E, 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 e. Jak? Jak do... Na niego jest zero przecinek trzydzieści dwa procent. Czajcie to, widzowie? Za pierwszym razem. To nie było ustawione, widzowie. To nie było ustawiane, widzowie. Dwie doodle fiszki, jeden doodle shark. W ogóle już niedługo będę mógł mieć, mieć osiem petów. Wy tam sobie pety kopcie. No. Nie wiem, czy jeszcze nagrywać, bo...
Pierwsze limbo.
Ej, dobra, szczerze mówiąc, zostawcie subskrypcję i lajka w górę, to może zrobię konkurs o tego huge'a. A jeżeli tego nie zrobicie, to nie będzie w ogóle konkursu o tego huge'a.
Doodle Bunny, a w, no, a w
Zobaczcie nawet sami.
Doodle,
Ja tego nie zdobyłem z trade'a na bank. Ja tego na bank z trade'a nie zdobyłem.
Doodle Snow. Jak ma na imię ten cat?
To jest dowód. A i tego peta
Doodle Cat?
oraz tego peta dała mi Amelia, żebym mógł mieć ten
Którego?
um, Huge Heroka i Huge Elf do tego bym miał do indeksu.
Nie dam ci Huge Elf Doga.
Ale oddałem. Dobra. Um, jak chcecie mieć Ercia w naj, to musicie mu kupić koszulkę.
A jest taka za takie... Mm,
pięć robux chyba maksymalnie. Nie, trzy i połowa miliona.
takie drogie?
Nie, bardzo krótko. Dobra. Otwieramy ostateczny raz. Jak nie dropnie nowszy pet, bo ja mam dody, Doodle Fishka i Doodle Shark odpadają. Więc musi być Doodle Monkey albo Doodle Flamingo chociażby. Dawajcie mi Doodle Flamingo. Szlak, ja zaraz ukatrupię Prestona, ja zaraz ukatrupię Prestona. Dobra, próbuję.
Ja mam full inventory.
Ja próbuję. Yy, gdzie jest maszyna tu? Dobra. Jak wiecie, robimy z trzech tych basiców.
Palimy je.
No i nie wyszło. Palimy basiki sobie. A ja zrobiłem jednego saacika, nie? Że, że jak się za... Jak jest trzynaście procent, nie? To się nam uda zrobić to na legendzie.
To wtedy dostajemy achievementa.
Co to znaczy achievement?
Nie. No Jezus Maria, znowu mi się loguje. O.
Co to znaczy achievement?
dziewięćdziesiąt. Czyli za to możemy dostać pieniądze, gemy i tak dalej, nie?
World.
Dobra, idziemy sobie na majna.
Fajne masz? Coś spadło na Doodle World.
Dobra.
Nie wiem. Ale idę do szopu.
Dobra.
Palisz?
Pale epika. Wiedziałem.
Niebieski wojownik.
Aha, dziesięć. A ty do mnie dołączyłaś?
Nie.
A dobra, dwa. Dobra, co mi zaoferuje? Już wiemy, że nie. Lecimy z następnym.
Napisałam hehe i co? Nie dam huge'a. <laughs>
O ja cię, on mi chce zaproponować mieczyków, których nie mam. No ciężko by stwierdzić, no ciężko, nie, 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 nie.
Patrz, ja napisałam hehe. Ja jeszcze dał cancel.
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku.